No nie wiem.
Ejże!
Ten tego.
Co ja wam?
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęść. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu. Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Dobrze, to zawracam. Myślę po to.
Smród ludzkich szczyn i wódki.
Słowa prowadzą poszukiwania śladów.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Siedzi diabeł na dachu, pędzi gorzałkę po fachu. Co upędzi, to wypije.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów.
Rano wąsa zakuluje.
Utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty. Z tego wszystkiego zgubił buty. Ślady prowadzą z powrotem do wsi.
Matka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Co ci się stało w buzie?
A że ten coś mataczył, to mu rachciach łeb ukręcili.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i
Tu ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja, w odróżnieniu od sroki krasnoludów, chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Muszę przeprosić. Iść przeprosić.
Na Melitele chcą nas wszystkich wysiedlić za Jarugę, a na naszą ojcowiznę osadników z Nilfgaardu sprowadzić. Pierdolisz jak jednorożec południca.
Nie patrz tak na mnie.
Szukasz kłopotów? Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan. Derwan. Nie gościwój.
Ale jak to? Przecie wiem, jak ci dali na postrzyżyny. I co to w ogóle za imię Derwan?
Nilfgaardzkie. Moja babka była z Nazairu.
A to takie buty. To uszanowania mości, Derwanie. Niech was złote słońce prowadzi, z dala od mojego obejścia.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
Coś ty powiedział? Kto cię tego nauczył?
No, ciężko.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Level 20 sporo.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Może czarnym o tym powiesz. Później o tym pogadamy.
Gryf się mści na nas, bo ten idiota Karl mu podłożył świnię.
Witaj, gospodarzu. Wyczytałem, że macie tu kłopot ze studnią.
Ano mamy. Straszy tam. Od dobrych 20 lat.
20? To czemu akurat teraz dajesz zlecenie?
Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po bitwie tyle w niej trupów pływa, że truć poczęła. Moja córka, Luba, wypiła pół dzbanka i całkiem zaniemogła. Czoło rozpalone, jadła utrzymać nie może. Z dnia na dzień marnieje. Zielarka mówi, że człowiek w gorączce dużo pić musi. I nie piwa ani jabłecznika, ale wody właśnie. Koniecznie czystej. A skąd ją wziąć, jak nie ze studni? Tylko ducha wpierw przegnać trzeba. A on nikomu podejść nie pozwoli.
Opisz mi tego ducha.
No, bardzo jest straszny. Bardzo.
Chodzi mi o jego wygląd.
Przypomina jakby kobietę, ale taką, co właśnie z grobu wstała. Suknię ma brudną, w strzępach. Skóra płatami schodzi jej z kości, a wyje jak na mękach.
Jakaś zjawa, albo może Alp.
Jakby go nie zwali, mistrzu, jak się nim nie zajmiecie, przyjdzie mi córę pogrzebać.
Współczuję, ale interes to interes, więc pomówmy o pieniądzach.
A co nie tak z pieniędzmi? No, i dogadaliśmy się.
Dobrze, pomogę ci. Gdzie jest ta studnia?
W Chaczach. To taka osada była, na południe stąd, na wzgórzu. Nikt tam nie zachodzi, bo wiecie, duch. Przepędźcie go, proszę.
Odmieniec. Cholerni wiedźmini.
Trochę.
Oto i osławiona studnia. Dziwne. Po duchu ani śladu. Może ukazuje się tylko o jakiejś konkretnej porze. Trawa dookoła studni jest wypalona. Ciało wysuszone na wiór, ślady poparzeń. Wszystko wskazuje na to, że to południca. Dziennik może się okazać pomocny. Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty. Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce, palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna, walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia.
Przecież nie Geralt.
O, przy studni jest kolejny ślad. Południca? Dziwne, skąd się tu wzięła?
Nie atakuje.
Oho, podszedłem za blisko. Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma? Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra. To pewnie ta kobieta od dziennika. Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około 30, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Trzeba zeskoczyć na dół, obym sobie nóg nie połamał.
Połów udany. Bransoleta z wygrawerowanym napisem dla mojej ukochanej Klary Folker. Ta bransoleta musiała należeć do kobiety, którą znalazłem w studni. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę. Muszę się przygotować do tego starcia, sporządzić olej na upiory, wypić jakiś eliksir. I bransoleta. Igni. O, zadziałało. Odeszła. Na zawsze.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
Dziękuję, mości Wiedźminie, za dobre serce i ciepłe słowo. Ale z pustymi rękoma was nie puszczę. Weźcie chociaż to, na szczęście.
No, to
A.
chyba to jest kradzież, włamania, grabież, ślady.